Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Mam dzisiaj małą chwilkę, więc postaram się krótko. O pokorze. Taki niemodny, niepopularny temat. Ale chciałam o tym wspomnieć, bo ta pokora moim zdaniem przydaje się bardzo i umożliwia tak zwany rozwój. Umożliwia realizację, co byśmy chcieli zrealizować i pójście dalej. Jak ja tę pokorę rozumiem? Otóż pokora dla mnie to założenie, że mogę nie wiedzieć wszystkiego, że mogę nie rozumieć wszystkiego. To prośba do życia, do wszechświata, do uniwersalnej energii. Pokaż mi więcej. To nie stanie sobie oporem, nie stanie sobie przeszkodą na drodze. Bo popatrz, jeśli myślisz, że znasz coś, to co się więcej o tym możesz dowiedzieć? Jeśli myślisz, że rozumiesz, to czy możesz pogłębić to, zrozumieć bardziej? Nie możesz. Jeśli myślisz, że coś masz, to czy możesz mieć więcej? Nie, bo nawet nie szukasz. Przecież już myślisz, że masz. I życie mówi, okej. Jak myślisz, że masz, ja to szanuję, masz wolną wolę, nie dam ci więcej, bo już masz. Dlatego ta pokora moim zdaniem jest bezcenna. A czemu prezentujemy brak pokory? To jest ciekawe, bo moim zdaniem to jest po prostu brak miłości do siebie. Ego ma punkt zaczepienia, że jestem taka mądra i jestem taka fajna, już to wiem, już to umiem. Po pierwsze, nie muszę się uczyć więcej, a po drugie, czuję się bezpieczna i zasługuję w swoich oczach na miłość, bo wiem, bo rozumiem i mogę spojrzeć w lustro i to przyznać i wtedy siebie kochać. A jeśli kocham się naprawdę, szczerze i bezwarunkowo, to mogę być pokorna, mogę przyjąć, że nie wiem wszystkiego.
Bo jest to okej. Dalej czuję się bezpiecznie i dalej siebie kocham i zasługuję na miłość. I wtedy mogę się dowiedzieć więcej. Mogę więcej zrobić. Mogę więcej mieć, cokolwiek bym chciała mieć. I to jest troszkę smutne, jak się patrzy na człowieka, który myśli, że wszystko wie. Albo który myśli, że jest taki obudzony. No czy ten człowiek może się obudzić bardziej? Nie, jest sam sobie blokadą. Blokuje energię wszechświata, tak to nazwijmy, żeby zobaczył głębiej poza iluzję, bo on już myśli, że widzi. I to jest trochę smutne. I sama siebie na tym przyłapuję, dlatego to zauważam, dlatego mogę wam o tym powiedzieć. I ktoś powiedział, że mądry człowiek uczy się ze wszystkiego. Ja się uczę... <laughs> Tak, ja jestem mądra. <laughs> No, jestem bardzo mądra. <laughs> Uczę się ze wszystkiego. Uczę się z pór roku, z roślin, z deszczu, od ludzi, z każdego, z wszystkiego, co mi pokazuje życie. Wyciągam wnioski, bo kocham to robić. Kocham się uczyć bardziej. Więc tak mądry człowiek uczy się ze wszystkiego. Przeciętni ludzie uczą się z własnego doświadczenia. A głupi człowiek? Głupi człowiek już wie wszystko. To tyle, kochani. Miejcie dzisiaj dobry dzień. Blessing.